Jeżeli interesuje Cię szybki efekt wow za sprawą płyty węglowej, oglądaj ten film do końca. Witam serdecznie na naszym kanale. Ja jestem Rafał Jabłoński i dziś pokażę, jak szybko i bezboleśnie przeprowadzić metamorfozę ściany w kuchni. Do tego celu użyję płyty węglowej od R-WALLS o wzorze Calaccatta Gołd. Najpierw pomierzę, potem dotnę i jeszcze zatnę frezarką kąt dziewięćdziesiąt stopni, aby wejść jeszcze tą płytą w glif i zabezpieczyć w ten sposób narożnik, który niestety, ale jest narażony na uszkodzenia mechaniczne. Warto jeszcze wspomnieć o tym, jak to jest z tą nazwą tych płyt węglowych. Jak to wyglądało na przestrzeni historii całej tej płyty i jak wygląda dzisiaj. Ewolucja tych płyt to tak naprawdę początek właśnie płyty węglowe, później płyty W P C i S P C, a teraz najnowszy wytwór, a więc połączenie płyty W P C i S P C. Co daje nam oczywiście elastyczność płyty W P C i wytrzymałość płyty S P C. I właśnie taką płytę dzisiaj będę montował. Zatem ja biorę się do pracy, a Was zapraszam na film.
When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have failed.
Płytę już dociąłem na wymiar. Zafrezowałem także kąt dziewięćdziesiąt stopni. Będę ją wyginał i będzie wchodziła właśnie w glif okna. Także wyciąłem otwory pod gniazdko i pstryczek i teraz przystąpię do nakładania kleju i później klejenia płyty. Do tego celu użyję dedykowanego kleju. Warto zastosować klej, który jest przeznaczony do S P C, ale może to być dobry klej montażowy. Także słyszałem, że kleją na klej do luster i też jest dobrze, a więc może to być każdy klej, który złapie nam płytę S P C do betonu. A więc ja biorę się do pracy, zapraszam na dalszą część filmu.
Well, try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Well, try to catch me howling at the
Płyty przyklejone, pozostało tylko ściągnąć folię zabezpieczającą z wierzchu, wpuścić akryle, podmalować tam gdzie trzeba i mamy efekt gotowy, który pokażę Wam na końcu. Ale póki co proszę Was o to, abyście zasubskrybowali ten kanał, jeżeli chcecie więcej takich treści, dajcie lajka, komentarz, napiszcie, co myślicie o takim sposobie wykończenia ściany. Poczytamy chętnie, zobaczymy, jak to wygląda u Was. Także zachęcam do pozostania do końca filmu i tam pokażę efekt końcowy. Póki co dziękuję, pozdrawiam i życzę udanego dnia.